Okay, this is from Anji in India.
To od Angie z Indii.
Hello, Anji.
Cześć, Angie.
What do you advise to someone who understands delusion in theory, but is still addicted to sensual pleasures?
Co doradziłbyś komuś, kto w teorii rozumie ułudę, ale cały czas jest uzależniony od przyjemności zmysłowych?
Okay, so <laughs> so theory is a good start, yeah? So be happy that you got the theory right.
Teoria to dobry początek.
So you should be feel really happy with yourself and kind of give yourself a pat on the back.
Ciesz się, że zrozumiałaś teorię i powinnaś z zadowoleniem poklepać się po ramieniu i docenić.
I got the theory right. Uh, continue reading the suttas of the Buddha.
Tak, zrozumiałam teorię. Kontynuuj czytanie sutt Buddy, a jeśli będziesz tak robić, to uzależnienie...
As you do that, that addiction, everyone is addicted to sensual pleasures to some extent, except if you have gone a long, long, long way on the Buddhist path, yeah?
Każdy w jakimś stopniu jest uzależniony od zmysłowych przyjemności, poza tymi, którzy przeszli naprawdę długą drogę na buddyjskiej ścieżce.
So first of all, don't worry too much about it.
Po pierwsze, nie martw się tym za bardzo.
But as you start, the more you read the suttas of the Buddha, the more you understand what he was talking about, the more clear it will be to you why this is problematic.
Pamiętaj, że im więcej czytasz sutt Buddy, tym bardziej rozumiesz, o czym mówi. Będzie coraz jaśniejsze, dlaczego to takie trudne kwestie.
And gradually, as you practice the Buddhist path, as you practice kindness, it's possible to enjoy sensual pleasure and be kind at the same time, yeah?
Stopniowo, w miarę jak praktykujesz na buddyjskiej ścieżce, praktykujesz życzliwość, zrozumiesz, że można cieszyć się zmysłowymi przyjemnościami i być życzliwą.
As you practice kindness, your source of happiness comes from somewhere else.
Gdy praktykujesz życzliwość, z czasem twoje szczęście zacznie mieć inne źródło.
It comes from the inner contentment, the inner happiness.
Znajdziesz je w wewnętrznym zadowoleniu, wewnętrznej radości.
As your source of happiness comes from somewhere else, addiction to sensual pleasures will decline.
Jeżeli źródło szczęścia znajdzie się gdzie indziej, twoje uzależnienie od zmysłowych przyjemności się zmniejszy,
Get into a really deep state of meditation, sensual pleasures will be completely gone because you're getting your happiness somewhere completely different.
bo będziesz czerpać zadowolenie z innego miejsca.
But uh, in the meantime, read the word of the Buddha.
Ale tymczasem czytaj mowy Buddy.
Try to understand the dangers that he talked about in sensual pleasures.
Spróbuj zrozumieć zagrożenia związane ze zmysłowymi przyjemnościami, o których mówił.
I believe I have talked about the dangers of sensual pleasures before.
Myślę, że wspominałem już wcześniej o zagrożeniach związanych ze zmysłowymi przyjemnościami.
I can't remember what I talked about now, but uh, I think I have, and maybe I will even talk about that in the future.
Teraz już nie pamiętam, o czym dokładnie, ale wydaje mi się, że tak.
It's very interesting, actually, what the Buddha has to say about these things.
Może wkrótce wygłoszę kolejną mowę na ten temat. To bardzo ciekawe, co Budda mówi o tych kwestiach.
Uh, so maybe I will do that uh, in June, maybe uh, stay tuned one of these days to do another talk on the dangers.
Więc może pomówimy o tym w czerwcu, więc pozostańcie z nami i przyłączcie się do kolejnej mowy o zmysłowych przyjemnościach.
In the meantime, good luck.
Tymczasem powodzenia.
Remember, come back to the word of the Buddha again and again and again.
I pamiętajcie, żeby wracać do słów Buddy,
As you do that, uh, your view, your delusion gradually gets straightened out, and then you are business.
bo dzięki temu wasza ułuda stopniowo się rozmywa i jak to się mówi, wracacie do gry.
Okay, <laughs> very good, everyone. So let's just pay respect to Buddha and Sangha.
Dobrze, pokłońmy się Buddzie, Dhammie i Sandze. Czytał Mieszko Mączyński.